Omówimy sobie dzisiaj patch najnowszy, który wchodzi trzydziestego maja razem z Ultronem i będziemy patrzeć, co po prostu się zmieni. Dużo rzeczy już tam gdzieś opublikowałem, na przykład w shortach, czy też mówiłem o tym wczoraj na streamie, ale jeszcze chciałem takie docelowe omówienie patcha zrobić i tutaj zobaczyć, co jest. Zobaczmy, co tu po prostu będzie. Kapitan Ameryka. No na początku trzeba, trzeba zaznaczyć, że Kapitan Ameryka jest irytujący dla społeczeństwa, więc zakładam, że jakieś nerfy powinny być. Tak, i tu właśnie to piszą. Okej. Base health schodzi o dwadzieścia pięć, to nic nie zmienia. Delay, Shield Recovery to jest spoko. Living, Living Legend to jest jego shift prawdopodobnie, czyli że nie, to jest prawy, ok. After Unleashing Living Legend, czyli nie będzie można nie będzie można tak spamować tarczą u Kapitana Ameryki, spoko, i jego ult będzie się jeszcze dłużej ładował, czyli dość spore nerfy na Kapitana, chociaż no to nie jest problemem aż tak, to lekki nerf, żeby był troszkę słabszy, myślę, że jest całkiem fajny. Tutaj ta tarcza, myślę, najbardziej go zaboli. Doctor Strange, proszę, zbufujcie go sensownie. Damage Fall Off, Daggers of Denak, czyli to jest jego lewego, startuje na dziesięciu metrach, czyli mniejszy damage fall off z jego lewego i brak... Mm, i brak redukcji na Maelstrom, Maelstrom of Madness. Czyli doktorowi Strange'owi jeszcze damage fall off na jego E zmniejszą, więc to jest całkiem, całkiem spoko. Dalej Strange nie będzie mógł one-shotować, jednak małe buffy są na pewno fajne. Emma Frost. To jest mega potrzebne. To jest mega potrzebne. Brakowało jej tego zasięgu. To jest ciekawe, że redukują jej tarczę. Cooldown Carbon Crusha, ok. Czyli jej, to jest ten, to jest jej E na shifcie prawdopodobnie, czyli ten dash, co łapie kogoś za szyję i, i no, i, i potem jest wombo combo. I Crystal Kick, ok, pięćdziesiąt na czterdzieści, extra damage, o, czyli dwadzieścia damage'a mniej z tego combo, to nie jest jakaś bardzo zła zmiana dla Emmy, ale jest to taki uśmiech w stronę ludzi, którzy bardzo często od tego umierali. Dalej prawdopodobnie się umrze, ale jest troszeczkę osłabiona i tutaj jest zbufowana na odległość, super zmiana jak dla mnie, no bo z bliska ona była zabójcza, a z daleka była no mega, mega słaba. Następnie Groot, he is still Groot. Damage jego podstawowych ataków o pięć zmniejszony, spoko. I cooldown na jego tą tarczę większą, na Ironwood's Walla z ośmiu na dwanaście. No i jest to jakiś nerf, okej. W sumie dobra, Groot jest mega silny i leciutko go nerfią. Podoba mi się, że to idzie w taką... Mm, że oni go nerfią, ale oni go leciutko nerfią i tutaj jak copium wpadnie ludziom, że ludzie stwierdzą, że o mój Boże, ależ ten pick jest O P, ale tutaj, no, w sensie no, ale ten pick już nie jest O P i znerfili go, nie da się grać, to spoko, ale no to jest spoko nerf, to praktycznie nic nie zmienia, oczywiście troszkę go osłabia, ale spoko, jeżeli community czuje, że Groot jest za mocny, dla mnie git. Fajnie, fajnie. Prawy Magneto jest bardzo mocny i fakt, że szybciej się to będzie odnawiało, to jest naprawdę dobry, dobry buff dla niego. Thor ma nowe umiejętności. Adjust Hammer Throw Ability Effect to Standard Ability, ok.
Mhm. Ok, czyli prawy nie będzie kosztował mm, tego młotka. Ok. I że nie będzie miał cool... O, nie będzie wrzucał cooldown. Ok, spoko. Cooldown będzie do sześciu sekund. Thor dostanie. Ok. Increase the throw hit. Ok, damage. Ok. Zmniejszają mu koszt, wyłączają to z cooldownu i robią tak, że nie będzie to kosztowało. Spoko, ale co dalej? Mniej tar... Uuu, mniej tarczy. Bonus health zmniejszone. Co? Zobaczmy sobie te zmiany u Thora. Mniej tarczy, no damage dalej jest ten sam. Spoko. Okej. Ale po co mi pokazujesz, że on bije to? No dobra. Prawy ma po prostu cooldown, ale nie bierze młotków? Dobra. Nie rozumiem trochę, po co ktoś nagrał taki filmik, bo to po prostu pokazuje, jak on używa swojego F. To spoko, no dalej to działa tak samo. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że ten rzut młotkiem jego będzie troszeczkę inaczej działał, że nie będzie mu wrzucał innych skilli na cooldown i nie będzie zużywał młotka. Co sprawia, że będziemy mieć więcej młotków i będziemy mogli bardziej spamować właśnie tą F-ką, co tutaj chyba nie jest do końca dobrze wyjaśnione, nie? Także jak sobie zobaczycie tutaj jeszcze raz od początku, to prawy, znaczy nie, że resetuje młotki, tylko odnawia jeden młotek, jakbyś hitnął po prostu, nie? Że odnawia ci jeden młotek. Bo on tutaj użył umiejętności i uderzył jeszcze raz, więc to wygląda właśnie jakby jakby jakoś to dodatkowo ładowało, więc spoko. Natomiast to mnie trochę zastanawia, ale jeżeli to ma mu zwiększyć ogólnie ilość młotków, no to częściej zobaczymy Thora w tej postaci właśnie mm, rzucającego pioruny, zamiast właśnie gdzieś tam latającego losowo, więc trochę mu to zwiększy zasięg, co jest ok. Natomiast zobaczymy, jak to w praktyce wygląda, bo szkoda, że mu tej wytrzymałości właśnie tutaj no nie zostawili. Jak dla mnie Thor jest aktualnie w takim miejscu, że mogliby go zostawić albo ewentualnie tą zmianę po prostu dać, ale zobaczymy, na pewno fajnie, że to zmieniają. Ale to jest bardzo ważna, bardzo ważna rzecz. Hawkeye ma tutaj super team up. Ale zobaczmy, co jeszcze. Base damage of his arrow trzydzieści dwa do trzydziestu czterech, ok, spoko. Projectile damage, to jest być może zmiana, która będzie sprawiała, że dalej w Punishera będziemy w stanie rozwalić. Nie jestem tutaj pewien, jak tutaj matematycznie to wygląda, ale Punisher jak dostaje tam troszeczkę zdrowia więcej, to może być problematyczne. Projectile Damage Blast Arrow. To, Blast Arrow to są te strzały, które wybuchają, czy jak się dwójkę naciśnie, co pewnie sporo osób nie wie na Hawkeye'u, to są takie inne strzały, którymi się teren super rozwala. I Spell Field Damage, czyli jak one wybuchają, no to będą biły więcej. Czyli tutaj jest bezpośrednie uderzenie, a tutaj jest po prostu wybuch, czyli troszkę więcej to będzie biło, niewiele to zmienia i nie sądzę, żebym tego używał do damage'owania ludzi. Poza tym, jak używam tego do rozwalania terenu, no to damage'a więcej mi nie potrzeba.
Maksymalny fokus siedemdziesiąt na siedemdziesiąt pięć, ok. O, o, i to jest fajna zmiana. To jest fajna zmiana, że będziemy chodzić, increase the charging speed when aiming. Ok, dobra, że szybciej, szybciej ładujemy sobie e, strzały na maksa. Charge fall off speed to będzie spadanie, jak mamy naładowaną, naładowany już ten strzał, tam tą liczbę pod tym właśnie strzałem Hawkeye'a, to to będzie spadało troszkę szybciej. Ale okej, skoro się szybciej ładuje, no to myślę, że jest to spoko opcja. Charge capacity of Night Sword Thorn from eight to ten, czyli jej podstawowy atak będzie miał teraz dziesięć amunicji zamiast ośmiu, co według mnie jest super zmianą, bo jak grałem Helą, to zawsze miałem takie poczucie, że tego ammo jest trochę mało, chociaż wydaje mi się, że Hela będzie teraz dominowała jeszcze bardziej, no bo gdzieś tam jak ktoś ogarnia, to to Hela jest bardzo problematyczna. Ale, ale, ale a propos gorszych rzeczy, to jest też Human Torch, który dominował po prostu wszystkie rangi, więc tak, Fire Cluster, czyli jego lewy, będzie bił mniej za każdy hit, tam jest chyba teraz czternaście hitów, więc to nie jest taka mała zmiana, że z siedem na sześć. Charge Speed of Blazing Blast z dwóch na trzy, czyli jego prawy będzie się ładował teraz trzy sekundy zamiast dwa. I co to zmienia? Normalnie to się nie wydaje też dużo, ale tak naprawdę jak rozkładamy sobie te prawe, żeby gdzieś tam jakiś wzor, wzorek narysować, to teraz będzie to o wiele trudniejsze, żeby narysować właśnie coś sensownego i nie będziemy mogli tym tak po prostu spamować, więc bardzo, bardzo fajnie. E, kolejna rzecz. Decrease the shield value z siedemdziesiąt pięć na pięćdziesiąt i cooldown jeszcze raz zwiększony z piętnastu sekund na dwadzieścia sekund. I to jest, proszę ja was, bardzo fajna rzecz, bo Torch w tym momencie jest po prostu mocny na każdym praktycznie froncie, że tak powiem. Ma duży damage na blisko, jest denerwujący na daleko i to mu nerfi damage na blisko, to mu nerfi damage troszeczkę na daleko, bo nie może tak spamować i być aż tak irytujący, a to sprawia, że będzie mniej przeżywalności dla niego, więc mocno dostaje nerfy, ale czy to jest w dobrą stronę? Myślę, że jak najbardziej, że to trochę bardziej idzie już w stronę tego, żeby być zbalansowanym. Ale a propos balansu, a propos balansu, Iron Fist. Lower Dragon Defense Damage Blocked, bonus health, czyli to jest to, jak na prawym blokuje Iron Fist przez sekundę, no to conversion rate jest dość spory, ale zostaje zmieniony o zero przecinek dwa, więc spoko. Maksymalnie może być sto siedemdziesiąt pięć tarczy, to też jest spoko, bo właśnie dużo ludzi narzeka, że się nie da go rozwalić, ale no pamiętajcie, nie strzelajcie w jego tarczę, jak naciska parowanie. I damage, Dragon, Reduce Dragon Defense Cooldown, ok, i cool, czekaj, Dragon Defense Cooldown Reduction? A, dobra. E, jak atakujecie z lewego Iron Fistem, to odnawia wam się cooldown Swojego prawego o półtorej sekundy za każdego hita. Redukuje się o półtorej sekundy za każdego hita. I teraz będzie się redukował tylko sekundę, więc to zmniejsza jego wytrzymałość w teamfightie, więc myślę, że to spoko nerf, zwłaszcza że Iron Fist był, no dalej jest dość mocny. Iron Manel. Co my tu mamy? Projectile damage trzeciego repulsora. Jak ktoś nie wie, to mm, Iron Man strzela z prawej, z lewej, po czym oburącz, więc to zostaje troszeczkę znerfione o pięć obrażeń i Spellfield też kolejne pięć, czyli dziesięć damage'a mniej. Spoko, spoko zmiana. I to, to też jest bardzo ważne, bo Iron Man dostawał teraz sto tarcz, jak naciskał swoje E, jak się odpalał i było to problematyczne. Było to irytujące, że on tej tarczy dużo dostawał, zwłaszcza że jak on się odpalił z tego, to on zadawał ogromne obrażenia i miał nieskończoność amunicji przez ten czas trwania. Więc naprawdę to było, no to było ciężkie i to było irytujące, bo po prostu no, no był zbyt tanki. Ale, ale, ale. Tutaj aż się podniosę. Namor. Jego shift, czyli ten bąbelek, będzie miał cooldown o pięć sekund więcej. No jest to jedna z mocniejszych umiejętności defensywnych, no bo po prostu możecie sobie wzlecieć, odlecieć i być nieśmiertelnymi. Możecie nawet zablokować ulta Magneto. Da się, albo Ironmana, też się da. Trochę ciężej, ale wiecie, po prostu możecie zablokować tym coś. Ult będzie szerszy. Outer Circle Radius, o, czyli środek. W środku, przypominam, ult Namora bije pięćset, więc spoko zmiana. I Outer Radius osiem na dziewięć, czyli ult jest o wiele większy. I co tutaj jest istotnego? Namor na swoim ulcie wyłącza możliwość dashowania, więc jeżeli teraz Namor będzie ultował, no to prawdopodobnie z tego nikt nie będzie wychodził. No i te przynajmniej na tym zewnętrznym kręgu będzie zadawał te dwieście obrażeń i powalał ludzi na ziemię, więc to jest super. Ale damage zmieniony właśnie z dwustu na sto osiemdziesiąt. Czy to jakoś bardzo szkodzi? I tak i nie, no bo ciężej będzie kogoś po prostu powalić i dobić. Bardzo często robiłem coś takiego, że rzucałem tego ulta, żeby właśnie trafić krawędzią i od razu parowałem to z moją zrzutem po prostu włócznią i ktoś padał na to, bo nie zdążył się odleczyć czy użyć jakiegoś skilla, więc to jest spoko zmiana, bo teraz tego nie będzie można zrobić, a Namor trochę dominował. E, I jeszcze Monster Spawn Damage Fall Off. Aha, e, to spoko, tam chyba jest jeszcze jakiś, tam chyba jest jeszcze jakiś nerf na jego team up, a to raczej niżej jest zapisane, więc zobaczymy sobie, ale oj, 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 oj. Psylocke. Psylocke z nerfami również. Retrieval Damage of Wing Shurikens, czyli prawy i prawy będzie bił mniej, jak będzie wracał i niewidzialność zmniejszona z trzech na dwie sekundy. To jest bardzo duży nerf i teraz mam wrażenie, że Psylocke naprawdę będzie zasługiwała na pięć gwiazdek jeszcze bardziej, albo żebym dał jej sześć gwiazdek trudności. Bo ta niewidzialność na trzy sekundy była bardzo długa i użycie jej sensownie nie było aż tak wymagające. Teraz w dwie sekundy nie możemy zrobić aż tyle, co normalnie. Więc to jest dobry buff.
Znaczy buff, <laughs> dobry nerf, ale no zobaczymy, co, co będzie dalej. Nie wiem, jak to ma tutaj wpływ na one-shotowanie ludzi dalej, e, jeżeli chodzi o combo, znaczy one-shotowanie, no, na kombienie ludzi. Wydaje mi się, że to dalej się przez nich przebija, przez większość postaci. Jeżeli uderzymy jakby całe, całościowo wszystkimi tam pociskami, które się tam spreadują, no bo ona tam strzela jakby shotgunem i to ma duży rozrzut, więc no jeżeli to sprawi, że nie można ich zdjąć na combo, to trochę lipa, bo będzie trzeba dodawać dasha, co doda takiego chaosu trochę, albo będzie trzeba obijać przeciwników, ale wydaje mi się, że to jest całkiem ok. Ale, ale, a propos, znaczy a propos, no może nie a propos, ale dwanaście strzałów zamiast dziesięć, Mammal Bond, Mammal Bond to jest co? To jest jej E, czyli ten skill, który redukuje jej cooldowny, że, że można użyć jeszcze raz, będzie zmieniony z dwunastu na dziesięć i User Experience Blockade, Tail Bounce and Users. Ok, czyli i jakoś tutaj poprawią jej user experience, jeżeli chodzi o jej skille. Co to znaczy? Nie wiem. W sumie mi się całkiem spoko nią grało, jak się nią grało. Całkiem jest przyjemna, ale może coś poprawią i zrobią jakieś coś e, w stylu quality of life, więc no po prostu zobaczymy. Star-Lord. Peter is having his ultimate frequency reduced. Ok. Co to znaczy? Czyli, że ult będzie się stakował dłużej, zamiast trzy tysiące sto energii trzy tysiące czterysta. Spoko. Maksymalny zasięg celu będzie zwiększony z trzydziestu na czterdzieści metrów. To jest ciekawą zmianą, bo w sumie trzeba było podlecieć dość bliżej. Teraz będzie można nieco bezpieczniej go odpalić. I damage fall off będzie zmniejszony na czterdziestu metrach do siedemdziesięciu pięciu procent. Ok, czyli będziemy mogli dalej strzelać za nieco mniej i nieco rzadziej. Czy Star-Lord potrzebował takiej zmiany? Ogólnie chyba spoko. Chyba okej. No, myślę, że myślę, że całkiem okej zmiana. Tak, tak nie za bardzo mu szkodzi, bo to, to jest dla niego praktycznie nic, a to po prostu te trzydzieści na czterdzieści metrów mu się przyda. Storm. Mało grana. Bardzo mało grana i jej ult będzie bił dziesięć więcej. Czy to coś zmienia? No dwa tiki, trzysta dwadzieścia zdrowia, więc potencjalnie będzie jeszcze ciężej to odleczyć, więc to jest na pewno spoko zmiana. Ale tutaj, tutaj Punisher. Punisher będzie chodził inaczej na swoim ulcie. Punisher będzie szybszy i no, będzie szybszy po prostu, gdy nie strzela, że slow będzie dziesięć procent, gdy nie strzela i trzydzieści procent, gdy strzela. Oraz jego pistolet, ten główny, będzie miał czterdzieści amunicji zamiast trzydziestu i jego strzały będą biły dziewiętnaście, czyli tutaj troszeczkę jeszcze, no dobra, jeszcze tutaj spread reduced, e, kiedy będzie strzelał, no tutaj troszeczkę się skłaniają do tego, że Ultron będzie latał, więc coś musi go kontrować. Przerobienie Jeffa. Nie wiem do końca, na czym to polega. To jeżeli chodzi o rework Jeffa, to mamy po prostu już filmik, jak to będzie wyglądało. Czyli widzimy, że są zadawane obrażenia i jest leczone. Spoko. Fajnie. I do latających też będzie można trafiać. Ten prawy, jak widzicie, ma tutaj ograniczone charge, czyli ma dopiero ma trzy, więc może z daleka próbować ich właśnie trafiać.
Może też bąbelkiem siebie leczyć i bąbelek leczy w czasie zamiast, zamiast burstem. Na... Widzicie, jak szybko ult się stakuje? O kurde. Dobra, ej, to będzie fajne, to będzie fajne. Dla mainów, dla mainów Jeffa myślę, że to będzie super zmiana. I ult teraz też będzie leczył sojuszników bardzo mocno i dawał im jeszcze tarczę. Czego tutaj chyba nie pokażą? A mogliby pokazać. Dobra. Jest to spoko, plus też jak zwrócicie uwagę, to ta mapa też potencjalnie będzie spoko, ale ją zobaczymy. I tutaj to będzie czterdzieści pięć H P, bonus H P i max do stu pięćdziesięciu tarczy, nie? I tutaj te bąbelki będą zmienione, tutaj będzie zmienione też mm, zanurzenie się, że będzie drainowało energię. Bąbelki leczą sto dwadzieścia na cztery sekundy, mniej ich jest i tutaj troszeczkę będzie tych zmian, ale jak dostanę już dostęp do testowego serwera, to po prostu wejdę na streamie na niego, pokażę wam te zmiany, chwilę tam pobiegamy i też zrobię materiał po prostu omawiający to, jak to będzie działało. Także spoko zmiana, też jego ult będzie troszeczkę wyżej, fajnie, że go reworkują, bo ten Jeff był w takim dziwnym stanie, że ludzie właśnie bardziej nim trollowali niż grali, a teraz będzie można nim jakby normalnie po prostu grać i ten ult będzie ultem dziwnym, ale myślę, że dalej bardzo w porządku do używania. Zobaczymy, jak się meta wyklaruje, no bo czy Jeff będzie dobry przeciwko latającym? No potencjalnie jak masz dobry tracking, no to swojego będziesz mógł leczyć, a przeciwnika będziesz mógł zabijać, nie? Luna Snow. Nowy efekt do Absolute Zero per enemy hit. Czekaj, to, czekaj. Um, damage u Luny zostaje zwiększony i healing z dwadzieścia na dwadzieścia dwa per round. Spoko. Okej. Luna ma boost her to, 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 to. Okej, że rzadziej, jeszcze rzadziej ulty. Nowy efekt do Absolute Zero, pięćdziesiąt bonus H P za hita. I to jest chyba nawiązanie do tego, że będzie miała team up z Hawkeye'em. Natomiast rozumiem, że jak wtedy odpali Hawkeye swoje strzały i zamrozi przeciwnika, to ona za każdego dostanie bonusową tarczę? No bo Luna może tylko jedną osobę zamrozić, to czemu jest per enemy hit? Może to zmieniają i będzie można parę osób walnąć? Rocket Raccoon. O! Survivability. Dobra. To, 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 to. Blasting of the Ammo Overload. Tak, nie ma Ammo Overloada i traci Team Up Anchor Bonus, ale dostaje nowy Team Up Anchor Bonus. Yy, dobra, to zobaczymy później. Reduce Repair Mode Direct Hit Amount. Ok, czyli Direct Hity z kulki będą leczyły pięć mniej. Spoko. Rocket leczył bardzo dużo, więc jakby nie widzę tutaj problemu, zwłaszcza że trochę się to wymknęło spod kontroli i Rocket jest takim no <laughs> idealnym healbotem, po prostu stoisz i leczysz wszystkich, topujesz tanków bardzo szybko i póki masz amunicję, no to jest lipa. I mamy jeszcze nowe team-upy. Chilling Assault, Luna Snow i Hawkeye. Team Up Anchor Luna ma piętnaście procent increase healingu, czyli to jest norma, to co zostało. I Hawkeye dostaje nowe Ice Arrowy. I te Ice Arrowy mamy tutaj, więc sobie zobaczmy. Nowy team up Chilling Assault Luna i Hawkeye. Dobra, co my tu mamy? Hawkeye naciska C Raz na dwadzieścia sekund i ma obszarową strzałę, która mrozi kilka osób i zadaje im po pół H P, czyli po sto dwadzieścia pięć zdrowia? Albo po sto dwadzieścia? Czy to jest broken tylko trochę, czy okropnie broken? Raz, dwa, dwie i pół sekundy jakoś? Dobrze liczę? Ej, to mega, mega, mega broken. Damage jest zależny od przebytego dystansu. O, to jest dobre. I cześć szaman, witam. Więc jeżeli damage się skaluje od przebytego dystansu, to spoko, ale zamrożenie samo w sobie wydaje mi się, że jest mega mocne na nim, bo jak trafisz kogokolwiek, no to poprawiasz po prostu drugim strzałem, w sam raz zdążysz sobie naładować, no i co? Headshot. Drzewnado. Gdzie ja mam drzewnado? Ale to, to jest, nie wiem, co o tym sądzić, to jest, to jest dziwne i wygląda na żart, ale no <laughs> będzie wpływał Jeff, będzie zadawało to dużo obrażeń i będzie ich zjadał na sam koniec, więc trochę nie rozumiem po co, ale w sumie czemu nie? Skoro Jeff ich zje, to może ich potencjalnie zrzucić z mapy. Dla mnie koncept jest głupi, tak szczerze powiedziawszy. Jest to tak głupie i abstrakcyjne, że aż śmieszne. I czy to jest dobre? To, że Jeff tutaj ich wypluwa na koniec tego ulta, jest według mnie ogromnym minusem, bo tak naprawdę on ich zjadł i co z tego, że on ich zjadł? Gdyby on ich trzymał jeszcze tam przez parę sekund i mógł odlecieć z nimi gdzieś, spoko, ale to po prostu, nie wiem, ten ult jest większy i jak ktoś wleci do środka, to w sumie Jeff go zje i zadaje mu mniej obrażeń niż ult samej Storm, więc wydaje mi się to trochę słabe. Także, także nie mówię, że to będzie złe, ale potencjalnie ten ult wydaje się jeszcze gorszy niż kombinacja Torcha i Storm. I tutaj takie może kontrowersyjne stwierdzenie, ale uważam, że ten team up jest bardzo słaby, bo wymaga od Torcha tego, żeby nakładał swoje tornada idealnie na Storm, bo tak to Storm sama się nie przebije przez ulta healerskiego. Na przykład ostatnio jak grałem Luną, to jak graliśmy na tą kompozycję, to właśnie mówiłem ziomeczkom z mojego teamu, pamiętajcie, jak będą to kombić, to nie dajcie się, nie, nie stójcie po prostu na małych tornadach, to przeżyjecie, nie? I nie padaliśmy na tym. Więc no. Także no zobaczymy, jak to w praktyce będzie wyglądało. Na pewno spoko, że ten team up będzie, bo potencjalnie można będzie kombić i Jeffem i Storm będzie grało więcej osób, więc, więc spoko. Także Punisher mainy, szykujcie się. Dobra, Operation Microchip dla Punishera oraz Black Widow. Team Up Anchor Punisher dostaje więcej H P, czyli będzie miał teraz trzysta H P i pięć procent damage'a więcej, co w połączeniu z tym, że strzela więcej na swoim podstawowym, z osiemnastu na dziewiętnaście, co tam wyżej widzieliśmy, no to fajna zmiana, Punisher będzie bił teraz o wiele więcej i Black Widow dostaje skilla, który sprawi, że będzie penetrowała wszystkich, e, co w sumie jest śmieszne, bo widzicie, ten zasięg jest dość duży, w sensie te strzały są dość szerokie, to jest trochę tak jak Shift Luny, że to jest dość, dość szerokie, ale czy to coś zmienia?
Jeżeli będę mógł walnąć trzy headshoty naraz, spoko. Ale to nie wygląda, że będę mógł walnąć trzy headshoty naraz. Także nie sądzę, żeby to jakkolwiek Widowce poprawiło gameplay i nie wiem, czy chcę mieć do swojego Punishera Widowkę w teamie. Czy to będzie dobra postać? Nie sądzę. Ale nie marudźmy, nie narzekajmy, bo są też rzeczy, są rzeczy fajne i mniej fajne. Na przykład z rzeczy fajnych Sounds good doesn't work, że tak powiem. Penny będzie mogła podwójne rzucić nesty, spoko. I Rocket będzie mógł rzucić na swoim E też małego takiego neścika. Więc powiem tak, nie jestem fanem, bo łatwiej będzie znaleźć tego resa i będzie od razu wiadomo, gdzie on stoi, ale to, że Penny będzie miała dwa nesty potencjalnie i one rzucają ammo pa- armor packi, nie jestem co do tego przekonany, szczerze powiedziawszy. Stark Protocol, Iron Man i Ultron. Iron Man dostanie pięć procent boosta, więc fajnie. I Ultron dostanie Nanoraya. Ultron dostaje nowego skilla, który polega na tym, że będzie bił laserem, zadając obrażenia i lecząc tych, którzy też będą przed nim, nie? I to penetruje przeciwników, więc będziemy mogli w krótkim czasie, jak przed nami właśnie będą sojusznicy ustawieni, i leczyć i zadawać obrażenia, więc jak dla mnie bardzo fajny skill i w połączeniu z Jeffem to będzie śmieszne w sumie, nie? Bo jak się ustawi Ultron i Jeff, to w tym samym momencie będzie leciał taki strumień, który zadaje obrażenia i leczy jeszcze swoich. Symbiote Shenanigans, czyli Venom i Jeff. No tutaj spodziewałem się, że będzie, e, będzie Jeff jakoś, nie wiem, zjadał i będzie zabijał od razu wszystkich, albo że, nie wiem, może jakoś inaczej, ale spoko. Mm, albo ej, jakby to, to fajne, bo jakby tym ultem był w stanie ludzi ciągnąć za sobą, nie? Coś tak jak ma Skarner w LoLu, że tak ciągnie ludzi za sobą, to było fajne. I Jeff będzie się przylepiał do swoich sojuszników, będzie mógł leczyć swoich sojuszników. Fajnie, więcej healingu dla Jeffa, bardzo spoko zmiana i wydaje mi się, że Jeffik będzie, będzie spoko i może nawet nim częściej będę grał, bo jak ostatnio częściej healerami gram, no to, to, to mi się podoba. To wygląda całkiem fajnie, nie czy to jakoś mega dużo, ale z bąbelkiem, gdzieś tam z lewym jeszcze nie, bardzo duży healing będzie w stanie robić Jeff, no i zjadać przeciwników, skakać przepaść, kto by nie lubił. Jeszcze zostają tutaj wywalone. O, szkoda, szkoda. To, to Allied, Allied Agents wam nawet pokażę, bo to jest bardzo istotny team-up z jednego powodu. Jak nie wiem, czy jesteście świadomi, ale jak Widowka ma ten team-up, jak macie to V naciśnięte i są te after image, to jak w to strzelacie, to one-shotujecie, nie? Bo zadajecie obrażenia te dwa razy. Tak to tutaj na przykład działa, nie?
Pyk. Byliście w stanie gdzieś tam sobie od góry wlecieć, ustawić się Widowką gdzieś tam, wiecie, na balkoniku, odpalić sobie V, wejść sobie tutaj i pyk. To się też przebijało na przykład przez ulta healera, co jest też dość zabawne. I no, no polecam, polecam pokorzystać z tego, no bo już tego po prostu no, nie będzie. Ammo Overload, czyli Raccoon Punisher, już tam wcześniej wspominaliście, że to będzie O P, no to tego nie będzie, więc Punisher nie będzie miał tego team-upu, ale sam z siebie będzie miał więcej ammo, więcej damage'a i mniejszy spread. Może tym czasami pogram, ale nie lubię grać w C S A, tak to, tak to ujmę. Nie lubię grać w C S A już, wolę w Hero Shooterze nie strzelać, tylko robić coś innego. Brak team-upu dla Jeffa i Luny, spoko. No to był, to był team-up dla trolli, nie? Dla tych ludzi, co flankowali. Gamma Charge, Iron Man spada z tego team-upu, więc spoko. Hulk z Namorem też zostaje lekko tam zmieniony, a to do tego zaraz dojdziemy. I okej, i tutaj ten team-up Venoma i Penny też zostaje wywalony, no to to mnie mało interesuje, chociaż no Spider-Manów, no to wiecie, jak bardzo lubię i szanuję. E, Atlas Bond, Iron Fist, Luna. Atlas Bond, Team Up, Anchor Damage Boost. Aha, okej, że mniej dostaje damage'a, to też spoko. Mm, cooldown na Team Up Fantastycznej Czwórki to też to jest mega, mega mocne, więc Torch dostaje naprawdę porządne, jak to się mówi, wciry i będzie teraz o wiele słabszy, spoko, spoko, podoba mi się to, bo teraz już ludzie go nie będą aż tak banować. Mm, Gamma Charge Hulk Namor, o, to. Zmiana tego monstro spawna z piętnastu na dwadzieścia sekund. I tutaj dzisiaj dostałem zapytanie, czy to jest game changer dla Namora i co o tym myślę. Bo ja, jak wiecie, Namorem gram bardzo dużo. W sumie kiedy tylko jest dostępny praktycznie, no to, to gram Namorem z Hulkiem. I uważam, że to aż tak nie zmieni, ale bardzo mocno osłabi, bo będzie trzeba, znaczy inaczej. Mm, będzie na pewno róż-, duża różnica, ale nie, że jakoś tak mega mocno go osłabi, że się nie da tym grać. Natomiast dalej to będzie takie no S minus tier, ale może ludzie przestaną banować Hulka dlatego, więc e, jak dla mnie super, będę Namorem mógł więcej pograć. I U M Mental Projection będzie... O, będzie biło zamiast trzydziestu procent dwadzieścia procent, to jest całkiem spoko, bo trzydzieści procent to było dość dużo, ale to jeszcze bardziej wgniata tą Psylocke, że będzie po prostu słabsza. Także jestem ciekaw, co to, co to znaczy dla mainów Psylocke i jak to właśnie będzie wyglądało, ale no co, zobaczymy, jakie te zmiany będą. Zobaczymy, co tu właśnie mniej więcej się będzie, e, szykowało już bardziej na mm, serwerze testowym. Tak, ten update jest trzydziestego maja, także zobaczymy, co tu będzie. Jeszcze tutaj jest jedna rzecz, którą pokazali wczoraj, to chciałem właśnie też tutaj zaznaczyć, że będą dodawali T F T, więc, e, autochessy w Marvelu, które wyglądają no, no śmiesznie, porównując do lolowych czy tam tych dotowych, to wygląda to naprawdę zabawnie i tylko sześć jednostek to też jest takie, no nieco ograniczone, ale no pomysł jest spoko.
By us. Craft unique.
Na pewno fakt, że tutaj, ja myślę, że na początku to jest stadium e, z Overwatcha, jak e, Venom ich zjada. No, Venom, Venom, o patrz, Venom teraz będzie ultował, nie? Patrz, uderzy kilka osób i patrz, jaki jest wielki, nie? To jest super. <laughs> Albo tutaj Hela jak wali jeszcze, nie? Cyk, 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 cyk. Oni ładują sobie ulty, ładują sobie skille i to jakoś właśnie tak będzie działało, że no po prostu będzie Teamfight Tactics. Czy to będzie jakoś super dobre? Czy to będzie działało? Czy to będzie fajne? Zobaczymy. Na pewno, jeżeli Marvel by zrobił T F T, w którym byłyby postacie z Marvela, to to by zrobiło furorę. Wyobrażacie sobie T F T takie jak jest w LoLu, tylko że z postaciami z Marvela? Tam mogliby wrzucić od razu szybciej już, nie wiem, sto postaci jakieś na przykład. Nie, niekoniecznie potem wrzucać do gry, ale mogliby wrzucić, wrzucać tam szybciej postacie jakieś, robić tam właśnie jakieś specjalne zależności pod to, super by to wyglądało. Także, także tyle z omówienia patcha, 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 patcha.